Miesiąc październik to miesiąc świadomości raka piersi, dlatego też jest nazywany różowym październikiem i jest celebrowany na świecie od 1985 roku. Ma na celu promować profilaktykę i czujność onkologiczną. W związku z tym również w Białymstoku odbywają się liczne wydarzenia, między innymi od czwartku do niedzieli w cukierni Słodka Dama. Tam będzie odbywać się akcja pod hasłem Uratuj kobietę deserem, dlatego też zaprosiłam dziś do studia Radia Jard właścicielkę cukierni, panią Kingę Poskrobko-Nieradkę. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Może najpierw w kilku słowach przybliżmy naszym słuchaczom ideę różowego października.
Różowy październik jest to Światowy Dzień walki z rakiem piersi. I pomimo tego, że cały czas jest nagłaśniany i mówimy o tym, żeby się badać, nadal te statystyki wyglądają dość niefajnie. Wygląda na to, że coraz więcej choruje osób poniżej 40 roku życia i nawet w przeciągu 30 lat ta statystyka się zwiększa zachorowań na raka piersi. Stąd też postanowiliśmy się włączyć w taką akcję i za przykładem innych cukierni w Polsce proponujemy deser w kształcie kobiecej piersi, który ma na celu zwrócić uwagę na zachorowanie, właściwie nie na profilaktykę oraz samobadanie się, co jest bardzo ważne już od 20 roku życia kobiety.
Wydaje mi się, że właśnie jest tak, że te młode kobiety szczególnie troszeczkę zaniedbują tę profilaktykę. Zanim jeszcze przejdziemy do tego, co Państwo stricte przygotowaliście w ramach akcji w swojej cukierni, chciałam jeszcze zapytać się o kampanię Pomacaj się. Na czym polega ta kampania?
Tak, jest to ogólnopolska kampania Fundacji Kochasz Dopilnuj. Powstała już ona 4 lata temu i tak jak właśnie mówiłam, Pomacaj się to proste badanie, od którego zależy tak wiele. Więc głównie chodzi o to, że kampania z każdym produktem jest ulotka, jak badać się, jak samemu się badać, bo takie badanie powinniśmy wykonywać raz w miesiącu. Każda kobieta od 20 roku życia. Więc angażujemy w to jak najmłodsze osoby po to, żeby świecić dobrym wzorcem.
W takim razie, co będzie się działo przez tych 4 dni? 4? 3? Nie, od czwartku do niedzieli, czyli przez 4 dni w cukierni Słodka Dama.
Tak. Już od 19, czyli od jutra, do 22 października przygotowaliśmy dla wszystkich deser w postaci kobiecej piersi, bardzo elegancki deser, zapakowany w piękne różowe pudełeczko, który możemy podarować koleżance, przyjaciółce, żonie czy też sąsiadce. Dodatkowo dzięki tym zakupom można dostać bezpłatne badanie.
Więc warto się przyłączyć do tej akcji, warto nas odwiedzić w tych dniach i zakupić taki deser.
Czy na to bezpłatne badanie trzeba będzie się w jakiś sposób zarejestrować?
Tak, wszystko poinformujemy przy zakupie. Jest to kilka klinik w Białymstoku. Dołączyło do nas w tym roku dużo partnerów, więc tak naprawdę będziemy rozdawać po kolei. Oczywiście tych badań nie jest za dużo, natomiast kto pierwszy, ten lepszy.
Czy z własnych obserwacji zauważyła Pani, że te akcje, one faktycznie przynoszą rezultaty i więcej kobiet zaczyna się badać, jeżeli chodzi o profilaktykę piersi?
Myślę, że tak. Myślę, że tak jak wszystko, no, myślę, że badanie zacznie się też być modne, więc jak jest modne, to i może dzięki temu będzie ich więcej wykonywało kobiet.
Muszę przyznać, że jak Pani opowiedziała o tym ciasteczku w kształcie kobiecej piersi, to sama z pewnością chętnie się wybiorę. Wspaniała inicjatywa, która mam nadzieję właśnie wszystkim nam, wszystkim kobietom przypomni, jak ważne jest dbanie o nasze zdrowie, szczególnie, że żyjemy w takim świecie w pędzie, prawda? Ale jednak zdrowie jest najważniejsze, bo jak jest zdrowie, to jest wszystko. Bardzo Pani dziękuję za to, że do nas Pani dzisiaj wpadła i opowiedziała o tej wspaniałej akcji.
Ja również dziękuję. Zapraszam wszystkich serdecznie na smaczne ciacho i zdrowe <laughs> przy okazji.
Moim i Państwa gościem w studiu Radia Jard była właścicielka cukierni Słodka Dama Kinga Poskrobko Nieradka.